Jarosław Kaczyński nie ma powodów do radości. Pojawiły się właśnie bardzo niekorzystne zeznania, które mogą całkowicie pogrążyć prezesa PiS. Nie wiadomo, czy uda mu się znaleźć wyjście z tej sytuacji. Jarosław Kaczyński nie ma powodów do radości. Afera taśmowa ma swój dalszy ciąg i wiele wskazuje na to, że w sprawie spółki Srebrna mogą pojawić się kolejne szczegóły. Tym razem ujawniono zeznania, które pogrążają prezesa PiS. Z pewnością będzie mu trudno odzyskać społeczne zaufanie i przekonać wyborców do oddania głosu na swoją partię. Okazuje się, że Jarosław Kaczyński wręczył ogromną łapówkę K S Rafałowi Sawiczowi. Sam fakt przekazania pieniędzy duchownemu jest już oburzający, jednak wysokość łapówki również wstrząsnęła opinią publiczną. Koperta, o której mowa, była naprawdę gruba. Ksiądz potrzebuje pieniędzy? Jarosław Kaczyński dał olbrzymią łapówkę duchownemu. Ksiądz Rafał Sawicz miał otrzymać aż pięćdziesiąt tysięcy złotych. Duchowny był członkiem Rady Fundacji Instytutu im. Lecha Kaczyńskiego. Bez jego zgody spółka Srebrna nie mogłaby rozpocząć budowy wieżowca. Duchowny nie chciał podpisać odpowiedniej uchwały, jeśli nie otrzyma pieniędzy. Gerald Birgfellner zdradził nowe szczegóły w sprawie. Według zeznania Austriaka, Jarosław Kaczyński zaproponował duchownemu kwotę dwukrotnie wyższą. Miał więc otrzymać aż sto tysięcy złotych za złożenie podpisu. Prezes PiS powiedział, że ksiądz potrzebuje pieniędzy. Austriak przyznał ponadto, że przygotował kwotę ze swoich prywatnych środków. Koperta z łapówką dla duchownego wyglądała bardzo okazale. Biznesmen zeznał, że była to ładna paczka. Ksiądz dostał gigantyczną łapówkę. Prezes PiS został pogrążony. Z zeznań wynika, że ksiądz Sawicz ostatecznie złożył podpis pod uchwałą. Gerald Birgfellner opowiada o zdarzeniach w bardzo szczegółowy sposób. Pan Kaczyński z kopertą wszedł do swojego pokoju, gdzie pan Sawicz już siedział.
Gdzieś około dwadzieścia minut później pan Sawicz wyszedł. Wtedy poinformowano mnie, że podpis został złożony, i wydaje mi się, że wtedy mi tę uchwałę przekazał, zeznał Austriak. Nie ma wątpliwości, że dla Jarosława Kaczyńskiego są to bardzo obciążające zeznania, które mogą zaważyć na jego politycznej przyszłości. Trudno będzie mu wytłumaczyć się z tych zarzutów. Wielkimi krokami zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego. Mimo optymistycznych sondaży C B O S Jarosław Kaczyński nie może czuć się zbyt pewnie.